Z tej strony stołu przeniesie się na tę stronę stołu. To wszystko odbędzie się za pomocą tych dwóch żółtych tub, ponieważ podczas zamiany no, nie możemy ich widzieć ani dotykać. Tu również przyda mi się również Państwa pomoc. Kiedy tubami nakryję butelkę i szklankę, żeby się zamieniły, no musimy klasnąć w dłonie. Zróbmy małą próbę, czy to w ogóle wyjdzie. Kto może, pomagamy. Uwaga, 3, 4. Świetnie, słyszę, są ludzie chętni do pomocy. W takim razie możemy przejść do triku. I tak, jedną tubą zakrywamy naszą szklankę, drugą tubą zakrywamy butelkę. No i zawsze to samo. No, tak jak wcześniej mówiłem, ta druga butelka musiała być gdzieś ukryta. No jestem tylko iluzjonistą. Odłóżmy ją na chwileczkę na bok. I spróbujmy jeszcze raz coś zaimprowizować. Nic się nie stało, przecież jeszcze raz jedną tubą nakrywamy naszą butelkę, szklankę, klaśnijmy. Sprawdźmy, czy się zamieniły. Tak, zamieniły się z jednej strony, również z drugiej. Są zamienione. Teraz czeka nas dużo, dużo trudniejsza część. Musimy je odczarować z powrotem. Klaśnijmy. I sprawdźmy, czy wróciły na swoje stare miejsca. No. A tak widzę po minach niektórych, że chyba nie wszyscy uwierzyli w to, co się stało. To może ja spróbuję pokazać coś lepiej. I tak jeszcze raz, jedną tubą nakryjemy naszą butelkę, szklankę, klaśnijmy. Sprawdźmy. Jest bardzo dobrze. Dużo trudniejsza część powrót. Jedną tubą nakrywamy naszą butelkę, szklankę, klaśnijmy. I wróciły nam na swoje miejsce. Ja się od razu wytłumaczę, do tego triku zawsze jest potrzebna tuba numer 1, którą zawsze dajemy na butelkę, i tuba numer 2, którą zawsze... Przepraszam, kolejna ekstra butelka. I tubę numer 2, którą dajemy na szklankę, która staje się butelką, a butelka szklanką. Kto nie nadążył, ja znów powtórzę. Tubę numer 1. Taką tubę zawsze daję na butelkę. Natomiast tubę numer 2 zawsze... Przepraszam, kolejna ekstra butelka. I tak jak mówiłem, tubę numer 2 zawsze dajemy na szklankę, która staje się butelką, natomiast butelka szklanką. Też mogą Państwo pomyśleć, dwiema tubami żadna sztuka, każdy by tak potrafił. Dlatego jedną tubę na chwileczkę odłożymy na bok i spróbujemy tylko jedną tubą. Taką tubę damy na szklankę, która stanie się butelką, damy tubę na butelkę, która stanie się szklanką. Ale tutaj też się muszę uczciwie przyznać, no potrzebowałem do tego kolejnej ekstra butelki. I tak możemy wiele razy dzisiejszego wieczoru dawać tuby na szklanki, które staną się butelkami, i dawać tuby na butelki, które staną się szklankami. Ale tutaj też się muszę uczciwie przyznać, no potrzebowałem do tego kolejnej ekstra butelki. Zróbmy taki mały eksperyment, czy butelka z jednej strony stołu jest dokładnie tą samą po drugiej stronie stołu. Zawiążmy żółtą wstążkę.
Jedną tubą zakrywamy butelkę ze wstążką. Tutaj za chwileczkę trzeba będzie klasnąć. Przygotujmy się. Drugą szklankę klaśnijmy i sprawdźmy. Jest bardzo dobrze. Dużo trudniejsza część powrót. Jedną tubą zakrywamy butelkę ze wstążką, szklankę klaśnijmy i wróciły nam na swoje... O! Widzę, ktoś tak magicznie klasnął, że wstążka zmieniła kolor. Ale tutaj też się muszę uczciwie przyznać, no potrzebowałem do tego kolejnych dwóch ekstra butelek. I do kolejnego triku już za chwileczkę, tutaj jeszcze